Witajcie, kolejny piękny dzień na warsztacie. dwa zero T D I wjechało. Mamy do zmienienia pompowtrysk, taki po regeneracji. Do tego mamy komplet uszczelek. To będzie nam potrzebne, kilka kluczy. Rozbieramy pokrywę i zobaczymy, jak to się zmienia. Jeżeli chodzi o pompowtryski, to można je zmieniać normalnie pojedynczo. Nie trzeba parami, dziesiątkami albo wszystkich na raz. Jeżeli siedzi jeden, wystarczy jeden. Jak to sobie życzy. A jeżeli ktoś chce zaoszczędzić, bo w sumie tak siadają jeden po drugim, to można zrobić wszystkie i mieć po prostu z głowy na jakiś czas. Tak więc bierzemy się za rozbieranie, zdejmujemy pokrywę plastikową i drążymy temat. Pokrywa plastikowa zdjęta. Odsuwamy pokrywę rozrządu troszeczkę. Zdejmujemy węże podciśnieniowe, żeby było więcej przestronnie. Odpinamy odmę i już mamy w miarę przystosowane do, do odkręcania. Tutaj pokrywy wałków rozrządu. Trochę tu śmieci wszędzie jest. Do wykręcenia śrub używamy gwiazdki, trzydziestki i lecimy z robotą. Kolejnym etapem jest odkręcenie tutaj wałka. Yy, cóż mamy? M dziesięć, taka nasadka, gwiazdka, torks taki. Odkręcamy. Tylko pamiętajmy, żeby nie odkręcać wszystkiego na raz. Czy wszystkiego na raz. Nie odkręcać od razu całej śruby. Wykręcamy wszystkie po, po kolei, powoli. O. Możemy wykręcić teraz na przykład dwie zewnętrzne całkowicie. Jedną środkową też całkowicie. O, żeby zaraz mi gdzieś to nie poleciało. O, teraz te dwie po trochu. A żeby pozbyć się naprężeń, o, w ten sposób. Tutaj jest. O.
Jest już wszystko luźne i możemy odkręcić do końca. Ściągamy wałek i odkładamy go w bezpieczne miejsce. Ok. Teraz używamy szczypiec chirurgicznych w moim przypadku, operacyjnych, i ściągamy przewody od świec żarowych, które są tak perfekcyjnie umieszczone w silniku, oraz przewody elektryczne od pompowtryskiwaczy. Bardzo prosto, jedna zawleczka i ściągamy całą listwę. Aż ty. Ok. Nas interesuje wtryskiwacz pierwszy, a więc się za niego bierzemy. Może zmienię yy, kamerę zaraz, żeby było lepiej widać. Bierzemy klucz M sześć. Taki, oj, trochę taką gwiazdeczkę. I odkręcamy wtryskiwacz. Od wtryskiwacza są dwie śruby. Wykręcamy sobie. Nie ma się czego bać, bo trzeba wykręcać. Wybieramy te cudne śruby, które należy wymienić. Yy, takie długie. Ojejku, ciężko go złapać. Śrubeczki. Mam na dużym zoomie, dlatego tak wszystko ciężko. Yy, I wyciągamy wtryskiwacz. Można lekko obracając. I on powinien sam wyjść. Ok. Bierzemy śrubokręta za sprężynkę i mamy cały wtryskiwacz. Teraz tak, jeżeli zmienię tutaj trochę zooma, żeby było lepiej trochę widać. O, łapy całe smażę. Tak, jeżeli będziemy zakładać z powrotem stary, yy, nie czyścimy tego miejsca żadną szmatą, ponieważ tutaj przechodzi paliwo i to można zapchać bardzo łatwo. A jeżeli oddajemy go, a jeżeli go oddajemy do regeneracji, to możemy zrobić z nim co chcemy. Tak więc ja go sobie już odkładam i zabieram się za czyszczenie gniazda.
Gniazdo w środku jest całkiem czyste, nie ma nagaru, a jak nie ma nagaru, to wystarczy tylko spryskać w środku. Ja to robię zmywaczem do hamulców. Pryskam tam w środku, tu wszystko otłuszczam. Nie używam żadnych szmat i innych wynalazków, nie ma takiej potrzeby. I będziemy zakładać za chwilę nowy pompowtryskiwacz. Ok, przed zamocowaniem nowego pompowtrysku trzeba by było yy, zmienić te o-ringi dwa i tutaj element u góry popychający. Mamy to wszystko w zestawie. Już ja to rozbebeszam. Ok, teraz tak, ściągamy dwa uszczelniacze. Bez problemiku sobie wychodzą. Używamy do tego super nowoczesnego, specjalnego śrubokręta z Ikei. Nie, żarcik. Nie, normalny śrubokręt, bez problemu. Tak jest. I teraz tak. Bierzemy uszczelniacz nowy. Go rolujemy na samą górę. Ok. I bierzemy uszczelniacz z paseczkami. Też go zakładamy, rolujemy na tą górę. Na końcu zwracamy uwagę, czy uszczelniacz nie jest przekręcony. Po to mamy tutaj paski, aby było widać, czy nie jest on przekręcony. Czy z tej strony na przykład i z tej strony. Na przykład z tej strony jest pasek, a z tej strony paska nie ma. To znaczy, że on jest obrócony, trzeba go naprostować. Tak samo z tym u góry. Tu nie ma pasków, ale jest taki odlew i jak się bardzo przyjrzymy blisko, to będzie widać, czy ten pasek odlewający idzie równo, czy on się po prostu w środku skręca. Jak się skręca, to należy go tak wyprostować, żeby on był równo. Zapobiegnie to nieszczelności. Zakładamy nowy tutaj popychacz i jest gotowy do założenia. Pozostaje nam tylko teraz włożyć jego do środka.
Ok. I ustawiamy na otwory. W starszych wersjach e, trzeba zmierzyć, trzeba mieć takie urządzonko. Gdzieś tu mam, zaraz pokażę. E, może być linią specjalny do ustawienia <clears throat> kąta wtryskiwacza. Tutaj tego nie ma. E, lub taki młoteczek. Ale to zrobię film po prostu o starszej generacji. To jest nowsza trochę. I tutaj już tych odległości nie trzeba mierzyć, tak jak w starszych. Ok, zakładamy nowe śruby. I teraz yy, dokręcanie. Oj, gdzie to jest? Zgubiłem. Zgubiłem klucz. Dokręcanie to jest trzy niutonometry, czyli szaleństwo. Szaleństwo mocy. Urządzenie do tego to musi być jakiś robot specjalny. Ja mam, oho, mam. Muszę znaleźć przejściówkę i zaraz będę miał takie urządzenie. To jest trzy niutonometry dokręcanie. trzy niutonometry, dziewięćdziesiąt stopni plus sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, znalazłem już kawałek pokrętełka. Mam takie urządzenie, dynamo-, klucz dynamometryczny. I sobie kręcę, kręcę, aż coś się urwie. Troszeczkę z jednej strony, troszeczkę z drugiej strony, aby była tutaj jakaś równowaga sił. O, jest jakiś lekki opór. Tak więc druga strona. O, koniec. To jest bardzo, bardzo lekko. I teraz jak dokręcamy? dziewięćdziesiąt stopni. A, może zrobię malutkiego małe rozejście. O tak. dziewięćdziesiąt stopni mamy mniej więcej wzdłuż samochodu. I teraz to jest dziewięćdziesiąt stopni. Czyli dokręcamy raz. Tak samo drugą śrubę. Raz. Znowu dziewięćdziesiąt stopni. I jeszcze raz dziewięćdziesiąt stopni. I to już jest koniec. I tutaj też dziewięćdziesiąt stopni. I jeszcze raz dziewięćdziesiąt stopni. O. I już koniec dokręcania. Tak już pozostaje. Mamy super dokręcone. Będziemy się cieszyć super wtryskiwaczem.
W dalszym etapie czyścimy kamerę ze smaru, bo jest, to jest coś niesamowitego. W dalszym etapie czyścimy kamerę ze smaru. Tak ubrudziłem, oj. I teraz zakładam listwę napięciową. Tak jak odkręcaliśmy, tak samo e, odkręcaliśmy, tak samo go odpinaliśmy. Tak samo montujemy na zaczepy, na zatrzaski i przewody od świec żarowych. Można sobie od razu je zmienić, jeżeli jest taka potrzeba. I przewody zasilające wtryskiwacze. Wtykamy bez problemów, tu nic się nie dzieje. Wszystko musi działać. Będzie super. Będziemy jeździć. Będziemy bawić się świetnie. No i dobra, i te, te, o, ktoż to wymyślił? Teraz zakładamy wał, teraz zakładamy wał, teraz zakładamy wałek i będziemy robić wstępne naprężenie wtryskiwacza. On tu dosyć ciasno wchodzi, tego trzeba trochę się pobawić. O. Na otwory pasuje. I teraz możemy włożyć już śruby. Lecz śrub do końca wszystkich nie przykręcamy. Możemy lekko załapać tylko, wystarczy. Ponieważ teraz będziemy musieli odkręcić kontrę od tego pompowtrysku, aby ustawić wstępne naprężenie. Dla tych tutaj pozostałych, jeżeli były nieruszane, nie ma takiej potrzeby, a dlatego jest taka potrzeba. Tak więc tutaj używamy klucza, zaraz zobaczę jaki, i odkręcamy tutaj kontrę. Zaraz zrobię zooma, będzie lepiej widać. Wytarę ręce, bo znowu usmaruję kamerę smarem. Ok, chaos w nagrywaniu. Luzujemy tą kontrę. Klucz osiemnaście i w środku szóstka. Ok. Wykręcamy. I dołożę tam z parę obrotów. Ok. I teraz dokręcamy listwę z powrotem na miejsce. Dokręcamy po trochu każdą śrubę, żeby powoli ta listwa sobie podochodziła.
Tylko zwróćmy uwagę, czy wszystkie pompowtryski są na miejscu, czy te dźwigienki dotykają tutaj do tych popychadełek. Ok, jest wszystko w porządku. Dokręcamy listwę. Teraz tak samo. Yy, Teraz gdy już mamy, gdy teraz gdy wałek dojdzie już do głowicy, dokręcamy momentem obrotowym. Dokręcamy momentem obrotowym dwadzieścia niutonometrów i dziewięćdziesiąt stopni. Już sobie ustawiam szybko. osiemnaście, dwadzieścia. I teraz wszystko dokręcamy na dwadzieścia niutonometrów. Tych śrub nie trzeba zmieniać. Chyba że odkręcamy już naprawdę wiele razy. I dziewięćdziesiąt stopni. Ok. No i pięknie. Mamy podokręcane. Zostało nam wyregulować wstępne naprężenie na wtryskiwaczu tutaj. Tutaj ta dźwigienka powinna być luźna. Teraz, żeby przystąpić do wstępnego naprężenia tego wtryskiwacza, musimy go ustawić w pozycji takiej, aby ta dźwigienka była z tej strony jak najwyżej, z tej strony jak najniżej. Czyli po prostu musi wałek rozrządu naciskać na tą dźwigienkę z najwyższą siłą. Czyli ta strona ma być jak najwyżej. Jak to zrobić? Możemy użyć do tego zwykłego zegara pomiarowego lub na oko, jeżeli nie mamy. Jeżeli mamy taki zegar, to ustawiamy go lub tutaj na tym kółku, lub po prostu na śrubie. Można z tej strony, z tej strony, aby zobaczyć, w którym momencie dźwigienka będzie z tej strony jak najniżej lub z tej strony jak najwyżej. Możemy użyć z tej strony jak najwyżej. Sprawdzamy to za pomocą również takiego urządzenia, gdzie do hamulców używam do pomiaru bicia i to w ten sposób ustawiamy. Ok, mam przygotowane. Tak to wygląda. Jako że tutaj dojście jest tragiczne, żeby obrócić wałem korbowym, trzeba się trochę natrudzić albo powykręcać yy, świece żarowe, czego nie zrobiłem, ale poradzimy sobie. I kręcimy powolutku.
Zobaczę, czy zegar się nie zawiesi. Bardzo ciężko. O, jeszcze klucz mi spadł. Bardzo ciężko jest, bo trzeba przebić kompresję. Ale dla chcącego nic trudnego. O, w tym momencie przestał się już podnosić wskaźnik dla nas. Obracamy. Czyli koniec jest. W tym momencie... Oj, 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 wybrać klucz trzeba. Zaraz zobaczę, jaki mam kadr. Kadr jest możliwy. Ok. Teraz bierzemy klucz szósteczkę i dokręcamy. Dokręcamy tą śrubę. Można wszystko zdemontować już. Całe te ustrojstwo sobie odłożę. Teraz dokręcamy tą śrubę szóstką do końca, aby wcisnąć do końca iglicę wtryskiwacza. Nie za mocno, wystarczy. Już jak jest opór, to jest koniec. I teraz obkręcamy sto osiemdziesiąt stopni, cofamy z powrotem. Czyli tyle. O, tak. I to wszystko. Kontrujemy. I mamy już zrobione wstępne naprężenie dla tego wtryskiwacza. Ok. To jest wszystko. Możemy sobie nawet odpalić w tym momencie, tylko że nam zabryzga trochę e, silnik, tak więc sobie złożymy. Złożymy sobie pokrywę. E, czyścimy wszystko, tutaj zakładamy nową uszczelkę pokrywy zaworowej. Czyścimy wszystko tutaj, te miejsca z oleju, aby to wszystko ładnie nam się przykleiło. O czym zapomniałem powiedzieć? Yy, to powiedziałem, że trzeba zmienić świece, jeżeli mamy nieżywe. Jeżeli mamy żywe, to zostawiamy. Yy, a, tutaj możemy, nie ma tutaj w tym akurat modelu silnika konieczności takiej, ale możemy wydmuchać te otwory na śruby, zanim włożymy śruby od oleju, ale najczęściej jest tutaj brak oleju, ale jak chcecie, możecie to zrobić. Yy, cóż więcej, chyba wszystko z mojej strony. Pozostało już tylko sprawdzić, czy wszystko dobrze chodzi, odpalić komputer, yy, i zobaczyć, jak to wygląda od strony elektronicznej. A reszta działa wszystko, poradzicie sobie w domu, możecie to zrobić samemu. Jak widzicie, nie jest to super trudne i super skomplikowane. Trochę chęci, parę narzędzi i będzie to działać. Za bardzo nie ma czego tutaj zepsuć. Tak więc pozdrawiam. Do następnego odcinka. Hej!